Cześć, witam Was już na siódmej lekcji. Mam nadzieję, że macie się dobrze. Od razu zacznę od tego, że bardzo zachęcam do polubienia kanału, subskrybowania i lajkowania filmów, komentowania także. Ostatnio widziałem, że ktoś skomentował mój śpiew, no ale nie można mieć wszystkiego, tak jak napisałem. No i ciężko się śpiewa do kamery, jednak wolę grać. Dzisiejszy temat to wracamy jeszcze na chwilę do pentatoniki i będzie to pewnego rodzaju synteza tego, co było wcześniej, z tym, co może się Wam w przyszłości przydać. <clears throat> Będziemy pracować na bardzo prostych przykładach i będą to jednocześnie rzeczy bardzo, bardzo praktyczne, które możecie wykorzystać w każdej okazji, nawet na rozgrzewkę czy coś w tym rodzaju. Zaczniemy sobie, tak jak mówiłem, od pentatoniki. Przejdziemy przez 5 układów. Poznaliśmy bodajże 3, także zostały nam 2. Dzisiaj troszeczkę nadgonimy. I poprzednio graliśmy pentatonikę H-moll, tym razem to będzie pentatonika A-moll, czyli taka podstawowa dla większości gitarzystów. Także przegramy sobie wszystkie układy od pierwszego do piątego. Później Wam powiem, co z tym można zrobić i jakie Wam proponuję na ten tydzień rozwiązanie co do zastosowania tej pentatoniki. <clears throat> Także zaczynajmy. Zaczynamy od układu pierwszego, który będzie się zaczynał od piątego progu na szóstej strunie. Diagram wyświetla się na ekranie. Zagram sobie powoli. Spróbujcie razem ze mną. Idziemy w drogę powrotną. Ok, od razu szybka wersja. Super. Lecimy dalej, bierzemy się za drugi układ. I tutaj tak samo. Najpierw zagram bardzo powoli, a później szybko. 3, 4. Szybka wersja. 3, 4.
O, sorry, się pomyliłem. Czyli jeszcze raz wznosząco. Ok. Trzeci układzik. Powinno Wam wystarczyć progów, jeżeli macie klasyczne gitary, jeszcze dacie radę zagrać ten układ. Zaczynamy od 10. progu. 3, 4. I szybka wersja. Raz, dwa, trzy. Czwarty układzik zagralibyśmy od 12 progu, ale jeżeli macie klasyczną gitarę, można to zrobić grając od pustych strun. Wyobraźcie sobie, że każdy 12 próg zastępujemy pustą struną, a te progi, które tutaj w tym przypadku byłby 15, 15, 14, 14, odejmujemy 12 progów, czyli od całości tego odejmujemy 12 progów i wyjdzie nam takie coś. Zagramy pentatonikę a-moll właśnie z wykorzystaniem pustych strun. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Bardzo powolutku zagram i będę objaśniał na bieżąco, bo tutaj może być mały problem, ale myślę, że dacie radę. Zaczynamy. 3, 4. Pusta, trzeci, pusta, trzeci, pusta, drugi, pusta, drugi, pierwszy, trzeci, pusta, trzeci. Idziemy w drogę powrotną. Trzeci, pusta, trzeci, pierwszy, drugi, pusta, drugi, pusta, trzeci, pusta, trzeci, pusta. Mam nadzieję, że dajecie radę. To był układ numer 3. <laughs> To był, nie, 4. Raz, dwa, trzy, cztery. To był układ czwarty. Przed nami układzik numer 5. Bardzo prosty, bardzo schematyczny. Wyświetla się na ekranie, więc podążajcie razem ze mną. 3, 4.
Z powrotem. Trochę szybsza wersja. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, mamy 5 układów zagranych. Może to się wydawać dużo, jeżeli gracie wolno, ale uwierzcie mi, jak przyspieszycie sobie troszeczkę tempo gdzieś tam w czasie, jak nabierzecie trochę wprawy i umiejętności, zagranie tych 5 układów, no nie mierzyłem teraz czasu, ale możecie sami zobaczyć na nagraniu, nie wiem, z 30 sekund czy coś, także dobrze to sobie przegrywać. Ja bardzo często stosowałem te układy jako rozgrzewkę. I tu mam dla Was ciekawostkę. Układy się różnią, jest ich 5, każdy jest w miarę unikalny, ale jest bardzo ciekawa sprawa, która pomoże Wam zapamiętać te układy. To znaczy, koniec danego układu, wezmę sobie na przykład ten pierwszy układ, gdzie mamy w tym pionie są same piąte progi, a tutaj mamy tak, ósmy, siódmy, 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 ósmy, ósmy. W tym przypadku ten cały pion, który nie jest regularny, tak jak progi przed chwilą powiedziałem, ten cały pion jest jednocześnie początkiem drugiego układu. To znaczy, jeżeli zagram sobie te dźwięki w pionie, albo nawet spojrzycie na kształt, na tą zewnętrzną krawędź drugiego układu, pierwszego układu, przepraszam, to zobaczycie, że ten kształt pokrywa się z końcem pierwszego układu i początkiem drugiego układu. Czyli te piony się zgadzają. Mógłbym ciężko złapać jednocześnie tyle strun, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tutaj jest, to jest takie typowe podejście wizualne, jeżeli chodzi o kształt tego. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Okej, ale możecie zapytać, co z tym wszystkim można zrobić. Zagraliśmy sobie 5 układów pentatonik. Sama pentatonika sama w sobie jest taka neutralna brzmieniowo, za dużo tu się nie dzieje. Także trzeba to jakoś wykorzystać, tak jak mówiłem, ćwiczenie skal, pentatonik, pasaży, czegokolwiek, to są ćwiczenia, żeby wyrobić sobie wokabularz, a to jak będziemy to stosować, to jest tylko nasza inwencja i nasza wyobraźnia. Najprostsza sprawa, bardzo często zdarzało mi się takie coś robić i bardzo Was do tego zachęcam. Wszyscy znają A, A-dur, A-moll, obojętnie. Złapiemy sobie taką wersję akordu A. On jest akurat bez trybu, to znaczy on nie jest ani dur, ani moll, jest taki otwarty.
Jak go złapać? Jak potraficie złapać A-moll, to podnieście pierwszy palec. I tyle. I wystarczy. Czyli mamy drugi, trzeci palec na drugim progu czwartej i trzeciej struny. Mamy taki otwarty akordzik. To już nas wprowadza w pewnego rodzaju klimat. Postaram się jednocześnie grać i komentować to, co zrobiłem, jakby komentować swoje intencje. Także podążajcie za mną, co z tym można zrobić. Tak to widzę. Gramy sobie najpierw A. Wiecie, robimy klimacik, dobry, dobry grunt. Możemy nawet sobie jakoś tak przestrzennie to rozwinąć. I teraz co? Przydałaby się jakaś melodia. Tu mamy podkład. Mamy jakiś... Coś się zaczyna dziać. Przydałaby się melodia i wchodzimy. Co myślicie? Mamy podkład, mamy jakąś melodię, coś się zaczyna dziać, pojawia się akcja, jest takiego pewnego rodzaju dwupoziomowa narracja, to znaczy, że mamy ten podkład, akordzik A w tle, a u góry zawiązuje się jakaś melodia, która, no słychać, że chce się dalej rozwinąć. Co z tym można zrobić? Z akordu A można pójść na G-dur i dalej uzupełniamy to melodią. Wracamy na A. Akordzik F. I znowu A. Już teraz zacząłem trochę bardziej sobie kombinować, ale chodzi mi tutaj o pewnego rodzaju koncept, to znaczy wykorzystujemy to, co mamy, nie muszą to być trudne rzeczy. Mamy akord A, mamy G i grałem jeszcze F. Oczywiście F można grać ten uproszczony. I z tych trzech akordów mieszam sobie pewną narrację. Wiadomo, że na początku zacząłem od mniejszej ilości narzędzi, to znaczy samo A, gdzieś tam melodia w określonym rejestrze tylko, żeby zawęzić to pole, bo możliwości, jak widzicie, są dosyć spore, skoro zagraliśmy tą pentatonikę na takim odcinku gryfu, więc jest co grać.
Spróbujcie sobie to tak przetasować. Zacznijcie od A, niech to będzie punkt wyjścia. Zagrajcie trochę melodii, znowu akord A i pokombinujcie z różnymi kombinacjami, to znaczy czy A, melodia, A, melodia, G, melodia, A, melodia. Na ten akord F gdzieś można zejść. Tak jak słyszycie, to te połączenia są bardzo, bardzo uniwersalne. Tutaj bardzo dużo rzeczy będzie pasować. Możecie sobie pokombinować na tym czysto muzycznie. Od razu Was uprzedzam, że nie ma czegoś takiego jak jakiś błędny dźwięk, oj, nie brzmi coś tam. To są Wasze pomysły, więc jakkolwiek to będzie brzmiało, to jest Wasza inwencja, więc wiadomo, że to też trzeba rozwijać i coraz szybciej znajdować te ścieżki, które się chce zagrać, ale nie ma czegoś takiego jak pomyłka. Każde dziwne połączenie można uzasadnić. Jak widzicie, no nietypowe jakieś i jest jakieś rozwiązanie. Także wszystko ma swój cel, kombinujcie sobie śmiało. Krótko mówiąc, jeszcze zbierając to wszystko do jednego wora. Pentatonika służy nam do tworzenia melodii. W tle dajemy akompaniament. Akompaniament kombinujcie na akordach A, tym bez tercji, czyli trzymamy palce trzecia, czwarta struna. G-dur będzie pasował doskonale, F-dur. Spróbujcie z tego jakby stworzyć nawet własny utwór. To, co zagrałem, to była tylko taka zajawa. To znaczy, dużo też mówiłem w międzyczasie, ale A, melodia, A, melodia. Spróbujcie to rozwinąć, żeby no niemal stało się jakimś takim utworkiem. Także powodzonka, życzę Wam owocnej pracy z tym. A my dzisiaj zajmiemy się, skoro pentatonika a-moll jest na tapecie, no to tak sobie myślę, że coś w tej pentatonice a-moll dzisiaj ugramy i na pewno wszyscy kojarzycie to. Tak jak mówiłem, zagramy sobie dzisiaj utwór, który najbardziej kojarzy się z tą pentatoniką, który w sumie jest w większości oparty na stopniach pentatoniki. To jest Kiedy byłem małym chłopcem. Spróbujemy sobie, większość pewnie z Was to grała, ale nie zaszkodzi jeszcze raz, a zawsze możecie podpatrzeć, jakie tam inne sztuczki stosuję, żeby ubarwić tą melodię. Ona sama w sobie jest bardzo, bardzo prosta. Okej. Wyobraźcie sobie w tym momencie na gryfie ten pierwszy układ. Tak sobie zwizualizujcie, gdzie to będą. Czyli wszystkie piąte progi tu jest jeden pion, a drugi pion to jest 8, 7, 7, 7, 8, 8. Czyli tu mamy taką falkę, tu mamy cały pion piątek. Tabulaturka wyświetla się na ekranie. Spróbujmy sobie powolutku zagrać. Nie martwcie się o rytm, póki co ważne są dźwięki. Zaczynamy. 3, 4. Mamy pierwszą frazę, która idealnie się pokrywa z tekstem. Zaczynamy drugą frazę, jest identyczna. To samo. Teraz zmienia się frazka, jest troszeczkę inna. I końcówka znana już Wam. Bardzo prosta forma, bo jakbyśmy mieli nazwać te poszczególne części, mamy A, A, B i takie A1, A', czy coś w tym rodzaju. Także do zapamiętania ta melodia jest niesamowicie prosta. Dla tych, którzy grali, to w tym miejscu spróbujcie teraz to sobie przenieść do tego miejsca, żeby zagrać tę melodię w innym miejscu gryfu. Możecie też spróbować tutaj wysoko i tak dalej, dobra? Czyli macie dwie możliwości. Albo tutaj, gdzie zaczynacie na 13 progu drugiej struny, albo tu aż wysoko. Ale to tylko w tym wypadku, jak potraficie to dobrze zagrać i znacie melodię. Ok, spróbujmy sobie jeszcze raz, tym razem troszeczkę szybciej i już myślimy o tempie, żeby to wszystko się zgadzało. Taką mamy tonację, tonacja a-moll. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Tam się pomyliłem, pod koniec bas pomyliłem. Ale nieważne, mam nadzieję, że to macie. Spróbujemy troszeczkę szybciej. Jak coś, to posłuchajcie, żeby lepiej obadać formę. A dla tych, którzy nadążają, super, spróbujemy tak w miarę docelowym tempie. I raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
Ok, to już jest przyzwoite, fajne tempo. <laughs> Ćwiczcie to sobie powoli. Nabierajcie wprawy. Tak jak mówiłem, te osoby, które to grały, spróbujcie zagrać tą melodię w innym miejscu na gryfie niż to. Pokombinujcie, szczególnie ta pozycja i ta pozycja. Do tych dźwięków zawsze można zrobić pewnego rodzaju sztuczki. Na gitarze, no teraz mam elektroklasyczną, ale na gitarze elektrycznej fajnie funkcjonują pewnego rodzaju sztuczki, że na dźwięk można wjechać z dźwięku, który jest niżej. Może to być jeden próg odległości, mogą to być dwa progi odległości. Dlatego mogliście podczas któregoś z moich wykonań usłyszeć takie coś. Czyli co technicznie robię? Tłumię struny, oprócz tej pierwszej, na której mam dźwięk próg niżej od docelowego, czyli docelowy jest ósmy, trzymam siódmy próg. Uderzam strunki i w tym momencie, kiedy uderzę ten siódmy próg, przesuwam palec płynnym ruchem. Wychodzi nam takie coś. W tym miejscu można zrobić to samo. Powinienem zagrać czyściutki siódmy próg na trzeciej strunie, ale zrobię pewnego rodzaju ześlizg z ósmego. Zasada jest taka sama, tłumię wszystkie struny oprócz tej trzeciej. To może być dla Was trudne, ale popróbujcie sobie, jeżeli nie możecie wytłumić innych strun, grajcie tylko tą strunkę. Też dobrze brzmi. No nie? Także ten utwór zostawiam. Aha, jeszcze z nagraniem sobie zagramy. Spróbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery.
I tak dalej. Tu możecie sobie pokombinować na pentatonice. I tak dalej. Także na dzisiaj ten utwór sobie zagraliśmy. Co najważniejsze, chciałbym, żebyście pokombinowali z tą pentatoniką, to znaczy z użyciem takiego twórczego tych akordów A-moll, A bez trybu, bez dur czy moll, A, G, F, plus jakieś melodie na tabulaturze przez Was wymyślone. Także to jest tutaj dominanta tej lekcji i chciałbym, żebyście na tym się skupili. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się ciepło, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, pa pa.